Chciałbym serdecznie powitać Was w nowej serii na tym kanale, która będzie nosiła tytuł Gothic News. Tak wiem, odkrywcze. Stwierdziłem, że brakuje czegoś takiego dla osób, które nie śledzą różnych portali, artykułów, ale interesują się samą grą i chcą być na bieżąco. Ja jestem Geekeusz i serdecznie zapraszam do oglądania. Jako że jest to pierwszy taki film z tej serii, to prosiłbym Was o jakiś feedback, czy rzeczywiście jest to dobry pomysł, czy nie. Tak jak mówiłem na początku, wiadomo, że filmy z tej serii nie będą pojawiały się często i też nie będą trwały długo, bo samych nowinek z tego świata nie jest jakoś dużo, ale uważam, że po czasie może ich pojawić się coraz to więcej. Gotowi? To zaczynamy.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis.
CD Action planuje wydać magazyn poświęcony w całości serii Gothic, w którym znajdziecie aż 144 strony wypełnione informacjami oraz grafikami. Dodatkowo ma pojawić się w pierwszej edycji pisma duży plakat 54 na 80 cm składany. W samym magazynie znajdziecie takie informacje jak pełna historia powstania pierwszego Gothica, recenzje, opinie oraz ciekawostki dotyczące najważniejszych części serii, kontrowersyjny Gothic 3, niesławna czwórka, zamieszanie w Piranha Bytes, ekskluzywny materiał z nowymi informacjami o Gothic Remake, spojrzenie na serię Risen i Elex, obszerne podsumowanie kronik Myrtany i nieopublikowane materiały od twórców, wielki przegląd najlepszych modów, wywiady z zasłużonymi dla cyklu postaciami, publicystyka od fanów serii, członków społeczności i redakcji CD Action. I na koniec analiza, czy Gothic w dniu premiery faktycznie był drewniany. Całość możecie kupić w sklepie CD Action lub na Allegro za kwotę 35 zł. Premiera przewidziana jest na 1 marca 2024 roku, a zamówienia można już składać. Wszystkie potrzebne linki znajdziecie w opisie filmu. 29 listopada premierę miała druga odsłona Gothica w edycji Complete Classic na konsoli Nintendo Switch. THQ Nordic w dzień premiery wypuściło na swoim kanale trailer pokazujący, jak wygląda rozgrywka, i powiem wam, że naprawdę miło zobaczyć to wszystko w takim wydaniu. Dodatkowo warto wspomnieć, że pierwsza odsłona gry również miała swoją premierę na tej konsoli, ale miało to miejsce 28 września. Podobnie jak w przypadku Gothica 2 na kanale deweloperów pojawił się wtedy trailer pokazujący rozgrywkę. Możecie obie wersje zamówić ze sklepu THQ Nordic, do którego oczywiście link jest w opisie. Na sklepie Google Play pojawiła się nowa gra autorstwa MadCrab B, mianowicie Gothic Quiz. Jeśli chcecie sprawdzić swoją wiedzę z gry Gothic, to ta aplikacja jest dla was. Sama gierka ma gigantyczną bazę pytań, bo aż ponad 4000 z trzech różnych kategorii: dźwięk, obraz oraz tekst. Dodatkowo można dołączyć do jednego z trzech obozów: Gitów z kopalni, czyli obóz Gothica 1, Moczy Kruków, czyli obóz Gothica 2 oraz Leszczy z Okary, czyli obóz Gothica 3. Ja niestety chyba jestem słabym gotikowcem, bo na niektórych pytaniach poległem. Muszę więcej drzew policzyć, ale to zrobię po newsach. Ostatnim newsem na dzisiaj jest to, że pojawiły się nowe fanty możliwe do kupienia z oficjalnego sklepu THQ Nordic. Mam na myśli tutaj skarpetki oraz breloczek z głową śniącego.
Za skiety zapłacimy około 35 zł, a za brelok około 40. Z tym, że breloczek zostanie wydany dopiero 14 lutego, czyli w walentynki. Tak jeszcze skomentuję, że ogólnie podoba mi się to, że THQ Nordic rozwija ten sklep i dostajemy coraz to nowszą zawartość, jeżeli chodzi o te rzeczy gothicowe. To by było na tyle z dzisiejszych newsów, dajcie znać, jak wam się podoba taki format i pamiętajcie, że będzie to tylko dodatkowa seria na kanale. Newsów z Gothica nie jest dużo, ale jak coś się pojawi ciekawego, to zbiorczo co jakiś czas postaram się robić taki film. Jeżeli będziecie chcieli, żeby coś konkretnego pojawiło się w następnych newsach, to piszcie na mojego maila, który wyświetla wam się teraz na ekranie. Ja wam wszystkim dziękuję za uwagę, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!